Witam. Teraz znajduję się w pomieszczeniu gospodarczym i tutaj mam takie dwie oprawy świetlówkowe, w których są stateczniki elektroniczne. Są to oprawy takie na zwykłe świetlówki, bo jak wkręcałem LEDy, to nie świecą i właśnie dzisiaj pokażę wam, jak przerobić oprawy zwykłe na oprawy LED. Po drugiej stronie są takie rastrowe, już z magnetycznymi statecznikami, ale one zostają tak, jak będą. Tu już mam LEDy przygotowane i teraz muszę tą oprawę którąś, o tamtą chyba, no tą będę robił, tą muszę ją zdjąć i tam elektrykę w niej przerobić. Tak wygląda oprawa po demontażu tej wierzchniej części, którą tutaj położyłem. Jak widać, tak to jest tu zrobione. Tu jest kostka, tu statecznik elektroniczny. Teraz te wszystkie kabelki muszę tu powyciągać z niego. I go całego stąd wykręcić. A propos statecznika elektronicznego, to jest jakiś chiński zwykły taki. O, jak widać. Chyba chiński, bo na tych statecznikach to ja się nie znam za bardzo, ale jest lekki bardzo. I teraz tak. Potrzebne będą tylko te kable. Tych będę musiał się pozbyć. Ok, zmiana planów. Muszę się pozbyć tych, bo są za krótkie, żeby sięgnąć do kostki. I dlatego te będę musiał podłączyć. Aha, i jeszcze ja wytłumaczę wam, jak to zrobię. Do obu złączek podłączamy do jednego fazę i do drugiego, potem do przeciwnego pinu masę i do drugiego też masę i te kable do kostki. No i to jest tyle. Reszta już nie będzie potrzebna. Tak to się prezentuje po przerobieniu już. Widać, tu są po dwa kable popodłączone, faza i masa, które idą od razu do kostki. Druga strona już nie będzie potrzebna. Znaczy te złączki, tylko żeby się LEDy trzymały. Aha, zapomniałem jeszcze dodać, że przerobiłem tą oprawę, bo to są LEDy jednostronne i jak wkręcałem je wcześniej, to mi nie działały w tej oprawie. Złożyłem już całość i teraz jeszcze wkręcę LEDy. LEDy już są. To teraz czas na zapłon. Można sobie porównać. Tu są LEDy, tam jeszcze zwykłe świetlówki. Moim zdaniem te LEDy świecą lepiej, bo mają bardziej ciepły kolor i jest jaśniej. Tamtą też kiedyś tak przerobię, ale na razie tak zostawię. W tym filmie to na tyle.